No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Po raz kolejny, kolejnego dnia. Dzisiaj jest czwartek? Tak, czwartek, bo jutro jest weselicho. W piątek weselicho jest, także zapamiętałem, <laughs> że dzisiaj jest czwartek. Ciąg dalszy chleba, robienia chleba. Dzisiaj próbuję troszeczkę inną techniką zrobić. Ja pokażę. Kupiłem taką foremkę, tak żeby już mieć taki stały rozmiar tego chleba, no bo tamten robiłem taki luźny. To jest taka foremka, że tu wyjdzie, no nie wiem, taki około kilogramowy, może nie cały kilogram, może 70 deko taki chlebuś. I dzisiaj zrobiłem troszeczkę inaczej. Ja już tu przykryłem. Dzisiaj zrobiłem takie ciasto bez wyrabiania, bo widziałem, taka pani w internecie robiła <clears throat> ciasto bez wyrabiania, czyli najpierw się wlewa wodę, rozpuszcza się drożdże, bo jeszcze robię na drożdżach, bo jeszcze ten zakwas jeszcze musi trochę postać. On już się, jest tam piana, tak, no tak kwaśno pachnie, jest piana, czyli on pracuje. Jeszcze muszę, jeszcze tak, bo codziennie trzeba dolewać po troszeczkę tej mąki z wodą, żeby jego było dużo. I na razie jeszcze nie robię, dopóki na zakwasie, dopóki on tam nie skiśnie dobrze. No i tutaj zrobiłem tak, czyli drożdże są, sól, tylko nie daję jajka, bo dawałem jajko i z jajkiem jednak nie bardzo, bo ten chleb, i tutaj ja mam tą połówkę, co wczoraj piekłem, ten chleb jest taki troszeczkę żółtawy, taki, tak jak bułka wygląda. Znaczy on nie smakuje jak bułka, on smakuje jak chleb, ale jest taki żółtawy, a ja chcę uzyskać taki, żeby on był biały, biały zupełnie. Na razie jeszcze nie dodaję ziaren, na razie to są próby, będzie chleb z ziarnami też. Tylko na razie muszę wypróbować, no bo to ziarna później dosypać to nie ma problemu, czy tam posypać chleb no, tymi słonecznikiem, czy tam jakimiś innymi ziarnami. Na razie robię tak. I na razie jeszcze nie wiem, gdzie dostać tą mąkę. To jest mąka taki, że ciemny ten chleb. Nie wiem, jak ta mąka, czy to jest jakaś tam pełnoziarnista, czy coś takiego. Chyba tak. Na razie jeszcze nie wiem, gdzie taką mąkę dostać.
O, tu już widzę, już bąbelkuje, już drożdże pracują. Muszę to przykryć. Temperatura jest... Dzisiaj widziałem, temperaturę jest 32 stopnie, także to chwilę tylko to ciasto postoi tutaj i ono zaraz będzie, zaraz urośnie. I jak urośnie, to przerzucę do tej foremki, wysmaruję olejem, żeby ładnie później odeszło i do piecyka. Zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiaj. No muszę parę prób, bo ja wcześniej tego chleba nie robiłem tak za bardzo. Tam może jakiś tam pojedynczy czasami robiłem jeszcze, jak w Anglii byłem, ale tutaj jeszcze nie robiłem i muszę parę prób zrobić takich, spróbować i tak, i tak, i tak i zobaczymy. Zobaczymy dzisiaj, jak to wyjdzie na tym, bez zagniatania, bo te wcześniejsze ja zagniatałem, że robiłem takie twarde ciasto i ugniatałem to ręcznie, a teraz jest luźno, tylko wymieszałem tą mąkę z wodą, bo tak widziałem na YouTubie, tak pani robiła i bardzo fajny i ten chlebek wychodził taki puszysty, takie duże te oczka miał w środku. Ja lubię taki właśnie, jakie ma te duże oczka i no jak się smaruje, żeby tam w te oczka wchodził smalczyk, oczywiście smalczyk. Smalczyk jest zrobiony, cały garnek. No i następna sprawa to jest wędzarnia. Dzisiaj jadę po materiał, czyli muszę kupić tak, dość sporo desek, bo będzie drewniana cała. Muszę kupić maszynę. Maszynę muszę kupić taką troszeczkę silniejszą, mocniejszą. I co ja jeszcze muszę kupić? No muszę te wszystkie tam rzeczy do tej konstrukcji, czyli chcę zrobić taką metalową podstawę do tej wędzarni, taką, żeby ona stała, ten domek tej wędzarniczy, żeby on stał wyżej na takiej konstrukcji. Ja będę to filmował, jak będę robił. Na takiej konstrukcji metalowej. To muszę jakiegoś spawacza wziąć, żeby mi pospawał ten. Ja mam projekt tego, jak to ma wyglądać. No i muszę zrobić to palenisko. To palenisko z taką rurą dochodzącą do tego. Tak gdzieś, żeby to było około metra, może nawet troszkę więcej od wędzarni, to palenisko. To palenisko to takie proste, ja widziałem, to się proste robi, taka normalnie taka prostokątna skrzynka metalowa i tam się tylko wkłada, i to jest, tam do tego jest przyspawana rura i z tej rury ten dym leci tam do wędzarni i do wędzarni jest to podłączone takim kolankiem i do wędzarni leci ten dym. Dym i ciepły dym, no. No i gorąco leci do wędzarni. No dzisiaj startuję, jadę o 10 się umówiłem. Także jadę do miasta, teraz jest która?
9:13, no 10:00 jadę i ten zamówię deski, jakieś tam takie beleczki, bo to muszę zrobić konstrukcję z takich beleczek, nie takich grubych belek, takie beleczki, żeby te deski to przymocować do tej konstrukcji. Także od dzisiaj startuję, bo już się ludzie dopytują, <laughs> kiedy będzie kiełbasa. No będzie trzy rodzaje kiełbasy. Nie chcę się za bardzo też rozdrabniać na razie na jakieś inne, na jakieś wędliny czy jakieś tamten. Na razie chcę się skoncentrować tylko na kiełbasie, czyli trzy rodzaje kiełbasy będą. Będzie tak, surowa, będzie parzona, biała i będzie wędzona. No i wiadomo, to będą różne ceny, nie? Najdroższa będzie ta wędzona. Do tego będzie tak, smalec, do tego będzie chlebek z własnej roboty i do tego będą ogóreczki kiszone. Także na razie tylko chcę się na tym skoncentrować. A później jak będzie taka potrzeba, żeby robić wędliny, to nie ma problemu. Będziemy robić też, będę robił też wędliny. Czyli tak, boczuś, schab wędzony, szynka wędzona, karkówka wędzona, nie wiem, może żeberka też wędzona, no nie wiem, jeszcze na razie nie. Na razie nie chcę się, na razie chcę tylko zrobić te produkty, o których mówiłem, a później jak będzie to fajnie szło, a wiem, że będzie fajnie szło, to zajmę się też wędlinami, bo to nie przeszkadza, bo te wędliny to wiem, że to trzeba jakoś tam dłużej marnować w solance, to musi postać tam parę dni. No troszeczkę tak jakby więcej roboty, chociaż mi kolega taki fachowiec tutaj od tego powiedział, że to jest prostsza robota niż robienie kiełbasy, no bo robienie kiełbasy, no to trzeba tam te proporcje, to tłuszczu tyle, tego, trzeba to nadziewać, flaki, a z wędliną to tylko moczy się to w tej solance, tej zaprawie i później tylko w tą siateczkę, taką siateczkę się kupuje na metry, do tej siateczki i się wkłada do wędzarni i to się wędzi, no. Także, ale na razie skoncentruję się na kiełbasie, bo najbardziej ta kiełbasa jest zainteresowanie największe kiełbaską. No i zrobię też taką reklamówkę, że wszystkie te produkty, porobię ładne zdjęcia, wszystkie te produkty, które będę robił, czyli kiełbaska taka, taka i taka, to będzie zdjęcie zrobione, będzie cena przy tym podana i generalnie to będzie wszystko robione na zamówienie. Nie będę robił tego na zapas, że na przykład jak zrobię kiełbasę, to najwyżej 10 kilo, więcej nie będę robił, żeby to było cały czas świeże. Będzie zamówienie, Na chleb zrobię chleb, będzie zamówienie na smalec, zrobię smalec, bo to jest kwestia jednego dnia, prawda? To jeden dzień to ktoś tam może poczekać. Ogóreczki będę miał na bieżąco, bo ogórki kiszę w takich dużych, dużych słojach, także ogórki będę miał i później przekładam do takich mniejszych słoików, no i te mniejsze słoiki będę sprzedawał. Także generalnie wszystko będzie na zamówienie. Zrobię folder taki, co jest w zestawie, roześlę to po różnych tam miejscach, które wiem, że gdzie tam będzie schodziło i no i działam, no. <laughs> No takie plany, no. I jeszcze tak jak, no bo na przykład tą białą kiełbasę zrobię, czy tą taką parzoną, to ja będę musiał to zamykać próżniowo. Taka jest taka maszynka do tego specjalna i to będę zamykał próżniowo i to będę trzymał, jak będę miał troszkę więcej, no to będę trzymał to albo w zamrażarce, albo w zamrażarce chyba najlepiej. No i tą wędzoną kiełbasę też również do tych próżniowych takich tych. No i do tego jeszcze porobię takie naklejki, żeby na każdym tym produkcie była naklejka. Naklejka z, no co tam jest, data ważności do spożycia, termin ważności do spożycia. No to będą krótkie terminy, prawda, że, bo to wszystko jest bez żadnych tam tych chemicznych środków. Także bardzo szybko takie produkty, to bakterie bardzo szybko tam się rozprzestrzeniają. Także to będzie bardzo króciutki termin. No i te naklejki, no muszę porobić te naklejki, już wiem gdzie, tylko porobię projekty, żeby na każdy będzie na kiełbasę taką, na taką, na taką, na smalec będzie naklejka i chleb, aha, no chleb też będę zawijał tą taką folię, tą taką, tak jak w sklepach jest taki zawinięty w takiej folii, no i na tym też będzie naklejka. No muszę zrobić, ty.
Nie, no to nie. Taki obciach, kurwa, I nie gadaj.
<laughs> Jaki obciach, Krzysiek. No muszę to pokazać. Muszę pokazać what happened. <laughs> No ten, lekka awaria, bo umówiliśmy się o 10, ale ten, Krzysiu dzwoni, że leciutka, delikatna obsuwa będzie. <laughs> Zaraz pokażę, co się stało. Bo Krzysiu ten motor, co ma, tak o, tu już linkę przywiozłem, <laughs> linka idzie tu, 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 tu i tu przywiązana. Bo ten motor nie ma kopniaka, nie ma tego, no, tej stopki do ten.
Kopki.
I na rozrusznik nie chcę mu odpalić. Który to jest ten?
Czekaj. Już ci pokażę.
I spróbujemy tak, staroindiańską metodę na...
No.
No nie, nie chcę palić, to nie wiadomo co jest, no ja tam się na tym nie znam, nie? Ale ten, Krzysiu mówi, <laughs> że ten, że jak zaciągniemy, to może pójdzie, nie?
Damy radę. Damy radę.
No nie wiem, ten mój motorek chyba podoła, on ma 110, a ten ma ile te?
250.
250, no.
Tak.
Nie, no może zaskoczy, bo to, no nie wiem, tak sobie gadamy tutaj, że może w gaźniku coś się zapchało albo coś, no nie wiadomo, nie wiadomo, nie? Ale w każdym razie chyba i tak będziesz musiał do warsztatu podjechać i zobaczyć co.
Tak, tak.
A chyba że już jak odpali, jak już to jak już przepali, to już będzie jechał, nie?
Nie, no jak odpali, to już jesteśmy. Tak.
Także zaraz będziemy próbować. To co, startujemy?
No, dajemy.
Powoli?
Spróbujemy, no.
<laughs> Maszyna będzie gwizdać, no.
Weź. Ja nagrywam, Rysiu.
I co?
Jeszcze nie odpalił, ale gdzieś tam kliknęło.
Co?
Jeszcze ten, jeszcze raz spróbujemy odpalić.
Poczekaj, ja schowam kamerę, bo ciągnęliśmy go do warsztatu i tutaj jest taka ciekawostka, że on bierze na słuch, że coś tam słuchał, brał ten, no.
No.
I jak odpalał, to słuchał coś. O.
Widać, że fachura zaraz naprawi. <laughs>
No to Rysiu.
No.
I keep here. I call you later, right?
Okej,
I change engine.
okej.
Okej, thank you. Dechy kupione. Deski kupione, już delivery będzie. Tu jest maszyna już kupiona. Maszyna duża, 12. Bo tamtą, co żeśmy robili, to była ósemka, ona była za słaba. Ta 12 jest super. Ja teraz pani mi tutaj dała trochę upustu. Nie za dużo, tak niechętnie dawała ten upust, ale dała trochę. Deseczki już się ten pakują. Say hello. <laughs> I jeszcze takie beleczki, te 5 na 4 takie beleczki, żeby zrobię ten konstrukcję do, no musi być to wzmocnienie, no. Nie, teraz nie wytłumaczę tego, nie? No maszyna już przywieziona jest, to jest 12. Tak ona wygląda. Ja później ją może wyjmę, później pokażę. Deseczki też już są przywiezione. Deseczki to od razu, jak kupiłem, to od razu gościu ten przywiózł tutaj na podwórko. Zaraz zobaczymy. No są deseczki tutaj. Tu są dechy. Tu są te listwy, co mówiłem, na wzmocnienie. Ja może te deski tutaj sobie poukładam na tym, żeby one, bo jakby w razie deszcz padał, to żeby nie zmokły. No dzisiaj dość dużo będzie ten tego, ten, co chwilę się powtarzam, jak zwykle. <laughs> Ja wezmę te worki stąd. Poukładam, żeby będę miał poukładane te deski, to łatwiej mi się będzie robiło. No i miałem dzisiaj startować, ale dzisiaj już jakoś tak przyjechałem, trochę zmęczony byłem, bo Krzysiowi tam pomagałem z tym motorem. Przeciągnęliśmy motor przez całe miasto na sznurku. <laughs> Taki ruch był, ale jakoś żeśmy dali radę. Powolutku jechałem, to nie było nie ma problemu. Muszę troszeczkę tutaj uporządkować. No i tu je poukładam. O, trochę mam tej konstrukcji metalowej trochę mam, to z tego porobię Tutaj mam jedną listwę, tutaj mam drugą, to już z tego trochę wyjdzie mi. Tej konstrukcji. Aha, ja pokażę, gdzie ona będzie, ta wędzarnia. Ona będzie w tym miejscu. Ja już się z Moniką dogadałem. Tutaj, o. Tutaj w tym miejscu będzie stała. Tutaj troszeczkę powycinam te trzciny. No i ten dym będzie leciał tutaj między tymi gałęziami. To nie będzie przeszkadzało. Ja powiedziałem Monice, że ten, ona mówi, że tam no problem. No to u Moniki zawsze jest no problem, no problem. Okej. Tylko ten kabel, o, ten kabel elektryczny tutaj idzie, to będę musiał go gdzie indziej przestawić. Także działamy. Działamy. No takie poukładałem już i troszeczkę z takimi przerwami, żeby one troszkę przeschły, bo one tak były poukładane jedna na drugą i takie miały takie, no, takie plamy, takie, tak jakby zapleśniało to. Także one se przeschną jeden dzień, to nawet dobrze, że dzisiaj nie zaczynałem. One se przeschną jeden dzień i ten. I ten. I jutro będę robił. Dzisiaj to już jest too late, bo jeszcze filmik muszę złożyć. Idę składać. Także do zobaczenia do jutra, chyba że coś jeszcze dzisiaj mi wpadnie. A jeszcze jedno, jeszcze wrócę, bo ja miałem filmik z wczorajszego dnia, jak jakiegoś szczura przyniósł, ale nie będę tego pokazywał, bo no, takie trochę to drastyczne, bo przyniósł tego szczura tutaj i ganiał za tym szczurem tutaj po kuchni, do tego nie będę pokazywał, także. Bo tak właśnie rozmawiałem, bo kolega był, Włodek, i mówi, że jak będę pokazywał takie sceny, to że hejterzy się zaraz pobudzą wszyscy. <laughs> Także nie, ze szczurem. No nie, takie sytuacje się tu zdarzają, że po prostu kot przyniesie szczura. I szczury akurat, o, inne zwierzątka, jak jakieś przynosi jakąś tam wiewiórkę czy jakiegoś ptaka, to on tego nie zjada, ale szczura, zauważyłem, że szczura całego zjada. Calutkie, bo już dwa razy przyniósł szczura i dwa razy i widziałem, jak zjadał tego szczura. No niestety, to jest drapieżnik i on ten, no tak, to są koty, no. O, to jest właśnie ten sprawca tego, co się stało wczoraj. To jest właśnie ten sprawca. Niby taki łagodny kotek, ale drapieżnik się potrafi w nim uruchomić, no. Tak. Drapieżnik, taki łagodny kotek, ale taki drapieżnik jak trzeba, tak?